Witam Państwa w kolejnym odcinku. Na początku chciałem Was poprosić o lajki oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Dzisiaj przedstawię Wam Chevroleta Corvette piątej generacji, czyli C5, ale zanim do niej przejdę, przedstawię Wam ten prototyp. Był to prototyp zwiastujący nadejście C5. Powstał jeszcze w czasach, kiedy na rynku dopiero co weszła Corvette C4, Chevrolet Corvette Indy, bo tak się nazywał ten prototyp, posiadał silnik z IndyCara ówczesnego Chevroleta o pojemności 265 cali sześciennych, to było 4,4 litra V8. Auto miało silnik umieszczony centralnie, gdyż Corvette C5 miała być autem z silnikiem umieszczonym centralnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Corvette C5 w produkcyjnej formie pojawiła się w 1997 roku i otrzymała pierwszy raz w historii, właściwie to drugi raz w historii marki, aluminiowe V8 o pojemności 5,7 litra LS1, czyli początek pięknej historii. Pierwszy silnik z serii LS o mocy 345 koni, dostępny z dwoma skrzyniami, automatem czterostopniowym 4L65E oraz sześciostopniowym manualem Tremeka T56. Auto rozwijało setkę w 4,8 sekundy i potrafiło się rozpędzić do 270 km na godzinę. W 1998 roku było dostępne w dwóch nadwoziach jako convertible oraz taki fastback, taka targa właśnie ze zdejmowanym dachem i też w 1998 roku pojawiła się też taka wersja Pace Car, która miała właśnie być Pace Carem jednym z wyścigów Indy. Proszę, takie nietypowe zestawienie fioletowo-żółte. Silnik oczywiście ten sam LS1 345 koni, występowała tylko w wersji convertible. W 1999 roku pojawiła się też taka podstawowa wersja Corvette C5 coupé z twardym dachem, FRC, tak zwany Fixed Roof Coupe. Auto miało ten sam 345-konny silnik, tylko że była gorzej wyposażona niż standardowa Corvette właśnie Targa. Fixed Roof Coupe to jest właśnie bardzo znikoma część produkcji. Auto było produkowane między 99 a 2000 rokiem. W tym nadwoziu w 2001 roku weszła królewska wersja Z06, czyli Z06 z silnikiem LS6 bazującym na silniku LS1. LS6 miał większy kolektor ssący, agresywniejszy wałek rozrządu, sztywniejsze sprężyny zaworowe i rozwijał moc 385 koni. I wersja Z06 była dostępna tylko z sześciostopniowym manualem Tremeka T56, który też był dostępny jako opcja właśnie w wersji z LS1. Auto potrafiło się rozpędzić do setki w 3,9 sekundy i naprawdę była bardzo dobrą konkurencją, czasami nawet wyprzedzała 911 Turbo 996. Auto było też lżejsze o jakieś 100 funtów od zwykłej Corvetty C5, przez to się znakomicie prowadziło i występowało właśnie tylko w wersji Fixed Roof Coupe, czyli w tym właśnie coupe z twardym dachem, bez tego fastbacka z tyłu. W 2002 roku moc została zwiększona do 405 koni z 385 i Corvetta C5 Z06 była jeszcze szybsza. Auto naprawdę, jeśli chodzi o Amerykę, to było też szybsze niż Viper, nie miało wobec siebie konkurencji. W 2002 roku nie dało się kupić szybszego amerykańskiego wozu, szybszego auta w ogóle w takich pieniądzach. Corvetty C5 też miały bardzo dużo ciekawych dodatków. Jednym z nich na przykład był head-up. Tak, w Corvettach C5 istniało coś takiego jak head-up i head-up był w bardziej takich lepiej wyposażonych wersjach. Jeszcze były też specjalne wersje Corvette. Na 50-lecie Corvetty w 2003 roku, właściwie w roku 2002, w drugiej połowie, czyli już rok modelowy 2003, pojawiła się 50th Anniversary w takim kolorze bordowym, zarówno jako targa, jak i convertible, i ona była właśnie tak kompletnie wyposażona, właśnie ona miała ten head-up i wszystkie były bordowe. No i zapomniałbym powiedzieć, ale wszystkie Corvetty C5 od 2005 roku zamiast 345 koni miały już tych koni 350 i do setki mogły się rozpędzić w 4,5 sekundy, bo już miały troszeczkę inne przełożenie. Corvetty C5 były produkowane do 2004 roku. Były też ostatnią korwetą z otwieranymi lampami, z tak zwanymi pop-out headlights. Co ciekawe, właśnie Chevrolet Corvette C5, Ferrari 456 GT oraz Lotus Esprit to są trzy samochody, które miały ostatnie samochody, jakie miały tak zwany pop-up headlights. Tylko nie pamiętam, które z nich było ostatnie, ale wydaje mi się właśnie, że chyba ostatnia była Corvetta C5. I Corvetta C5 została zastąpiona właśnie pod koniec 2004 roku, w drugiej połowie 2004, już rok modelowy 2005, przez równie znakomitą, niektórzy twierdzą, że to jest po prostu rozszerzenie C5, że jeszcze ona była, że to jest poprawiona C5, czyli Chevrolet Corvette C6, o której również nagrałem materiał. Obecnie Corvette C5 Z06 jest jedną z lepszych okazji, jeśli chodzi o przelicznik mocy do ceny, performance'u, looku, to Corvette C5 Z06 naprawdę mało które jest auto, które mogłoby się równać, jeśli chodzi o taką właśnie proporcję stosunku mocy do ceny, wyglądu czy dźwięku LS-a. Dobrze, i na koniec oczywiście tradycyjnie filmik, jak chodziło C5 Z06, oczywiście przerobione, bo już seryjnych raczej Za dużo ich nie pozostało. Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejne filmiki wkrótce.